I wandered down the pathway through the misty moor, like I knew I did.
To jest Piotrek, który dał mi telefon.
Voices seem to echo, come talk with me a while, just around the corner.
A jak wejdziemy do mieszkania Fahada?
Drzwiami, Zordon.
Miałaś być sama.
Jestem. Zordon będzie milczał jak grób. O co chodzi? Co się tu stało? Przecież to powinno być wszystko przewrócone do góry nogami.
Stories, legends served her well.
Zacieraliście ślady, Szczerba, czy co?
Kto, my?
No nie wiem, wy, ABW, wywiad, nie wiem.
Jakieś bzdury.
To może powiesz mi, w jaki sposób trafiliście na ślad Fahada?
Chyłka, doskonale wiesz, że nie mogę zdradzać technik operacyjnych.
A możesz oprowadzać wycieczki po zabezpieczonym mieszkaniu?
Co się z tobą dzieje? Najpierw mi dziękujesz, teraz się na mnie rzucasz?
Jestem w ciąży. Nie wiem, czy to twoje, ale jest taka możliwość.
Puszczasz się i nawet nie wiesz z kim.
Co, kurwa?
Po prostu myślałem, że jesteśmy razem. Chciałem pogadać o Chyłce. Czy to jest możliwe, że jesteś ojcem jej dziecka?
Niestety nie.
Niestety?
Tak mi się powiedziało. Ale zapewniam cię, że nie jestem ojcem.
Dzięki.
Musisz zacząć mówić, Habibi.
Nie nazywaj mnie tak.
Wolisz, żebym mówiła do ciebie Alibabo?
Jakie brejtekia szormuta.
Przestań pierdolić mi tu arabskie farmazony i mów, co jest grane.
Mąż pozwolił ci ze mną rozmawiać?
Nie, nie pozwolił, bo go nie pytałam. A nie pytałam go dlatego, że nie mam męża i mieć nie będę. No chyba, że Zordon zdecyduje się wychować nie swojego pasożyta. Ty mi powiesz, kiedy wyjechałeś z Polski?
Jakiś czas temu.
I kiedy wróciłeś?
Niedawno.
Gdzie przebywałeś wcześniej?
Za granicą.
Kurwa, czemu jesteś taki oporny?
Znalazłem to w kuchni.
To jest paragon z kawiarni na lotnisku w Oslo. Powiesz nam coś o tym?
A czy posiada pani jakieś dowody na niewinność swojego klienta?
Tak, jest nim paragon z kawiarni na lotnisku w Oslo.
To chyba dość nietypowy dowód.
Ale bardzo ważne. Mało które służby tak skrupulatnie sprawdzają swoich podróżnych jak norweskie. Byliśmy w twoim mieszkaniu. Jest nietknięte.
Co?
Jajco! Dlaczego twoja hacjenda nie została przewrócona do góry nogami?
Nie wiem. I nie interesuje mnie to.
Prokuratura pracuje w sposób skandaliczny. Mieszkanie mojego klienta nie zostało właściwie przeszukane. Wygląda na to, że służby dokładnie wiedziały, czego i gdzie szukają. A obciążające mojego klienta dowody zostały podrzucone.
Co jest?
Sprawdzam, czy ktoś za nami nie jedzie.
Miał około 185 cm wzrostu, a twarzy nie zapamiętałem, bo celował do mnie z broni.
Zgadnij, co się stało.
Zgadnij, co mnie to obchodzi.
Właśnie kiedy do ciebie jechałam, zajebali mi samochód. Jedź w chuja, pader, skradziono mi koronny dowód.
Im chodziło o paragon.
Nie samochód? Wiesz, kto jest ojcem?
Jeszcze nie. Ale wychowam dziecko sama. Tak postanowiłam.
Będę dochodził swoich praw.
Na razie nie masz żadnych.
Chcę być ojcem, Chyłka.
A jeśli nie jest twoje?
Przepraszamy bardzo, że kazaliśmy państwu czekać, ale skradziono nam samochód.
Nam?
Mamy wyniki badań DNA.
To on. Tak.
Czy to pewne?
Jak śmierci podatki.
Mecenas Chyłka chciała powiedzieć, że wyniki badań są jednoznaczne. To wasz adoptowany syn.
Zajebali mi auto, torbę, klucze, portfel.
I co z tym Fahadem?
Sprawdziłem ten trop z Oslo. Okazało się, że pan Al-Jazim poleciał z Dżuddy w Arabii Saudyjskiej. Czyli wiesz też, że to jest najlepsze miejsce, żeby opuścić tamten rejon, przynajmniej jeśli jesteś zamachowcem samobójcą.
W jakim sensie?
Mają tam dobre kontrole bezpieczeństwa.
Voices seem to echo, come talk with me a while, just around the corner.
No to chyba jest minus.
Nie, bo kraje europejskie ufają Saudom. Więc jeśli pokonasz tam tę kontrolę, jesteś w lepszej sytuacji.
Halo, Chyłka?
Masz jeszcze moje klucze?
I had heard her stories, her legend served her well. A mystic myth or fable, truth or fairy tale. Raggle-taggle gypsy with a toothless smile said, sit with me, my darling, let's talk a little while.
Podkrążone oczy, zmęczona twarz. Mam wrażenie, że cofnęliśmy się w czasie.
Namierzałam sprawcę pasożyta.
Po co?
Chcę sprawdzić, czy nie jest jakiś pojebany.
I?
I nic.
Szkoda. Dziecko powinno mieć ojca.
Jeśli nie przyznał się do winy albo nie wskazał współodpowiedzialnych w organizowaniu zamachu, to nie zawracaj mi dupy.
Sejm uchwalił pewną nowelizację. W jednym projekcie upchnięto zmiany dotyczące działania policji, ABW, Agencji Wywiadu, Służby Kontrwywiadu, Agencji Wojskowej.
Chodzi o ustawę inwigilacyjną.
Senat przyjął ją bez poprawek, a prezydent oczywiście podpisał. Działaliście państwo w oparciu o nową ustawę, a głosowanie odbyło się kilka dni później.
Czego chcecie?
No i jeśli to wyjdzie, to będziesz miał na głowie Unię Europejską i organizacje broniące praw człowieka.
Przecież się umówiliśmy, że nie uchylę aresztu.
Zmieniłam zdanie. Badania DNA potwierdzają, że jesteś adoptowanym synem Lubczyńskich.
Komuś zależy na tym, żebyście myśleli, że Ja nie jestem ich synem.
Biologicznie nie, ale...
Nie mam nic wspólnego z tym chłopakiem.
To wyjątkowo paskudna sprawa. Chyłka nie może zostać z nią sama, nie w jej stanie.
Dlatego ma mnie.
Jesteś aplikantem.
Panie mecenasie, prowadziliśmy już razem kilka spraw.
Chyłka potrzebuje kogoś ze swojej ligi.
I to musi być on? Nie może być ktoś od nas?
Trzeba połączyć siły z inną kancelarią.
Bez wiedzy Chyłki?
Została przegłosowana, McVeigh był za.
Nie będzie zadowolona.
I dlatego, Kordianie, ty jej o tym powiesz.
Sukinsyny. Chcą odsunąć cię od sprawy?
Nie, to nie to. Ostatnio jestem grzeczna. Pasożyt łagodzi obyczaj. Kiedy miałam 12 lat, jeden z kolegów ojca mnie zgwałcił. Ojciec to widział, on nic nie zrobił. Przez całe życie uważałam, że to jest sprawa między nim a mną. Nie chciałam cię w to wciągać. Ale zrozumiałam, że nie ruszymy z miejsca, jeśli się nie dowiesz. Jestem w ciąży. Dziecko wychowam sama. Wiem, nie nadaje się na matkę. Co tam, Kormak?
Mówi wam coś nazwisko Kiliański?
A, czyli, że ten Kiliański pomógł Fahadowi nielegalnie dostać się do Polski.
Z jakiegoś powodu zatrudnił Messera. Przypuszczam, że kancelaria boi się, żeby ich klient nie dostał rykoszetem. Dlatego chcą współprowadzić z nami.
Spokojnie, są odchyłki. Wzięła popielniczkę?
Daj mi to. Się już nie smrodzi.
Co jest? Dostałaś w końcu raka?
Gorzej.
A, nie mów, że z piciem też zerwałaś.
A kim jest Tomasz Kiliański?
Kiliański nie zaprzecza, że zorganizował transport do Europy dla waszego klienta. Załatwił mu lewe papiery i nową tożsamość.
A, czyli musimy współpracować, żeby Fahad nie sypnął Kiliańskiego. <laughs> Ja pierdolę.
I odwrotnie. Ustaliliśmy z Arturem, że będziemy pracować u was.
Nie, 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 my pracujemy sami z Ordonem.
Czas przeszły. Pracowaliście.